E, Czy korzysta Pani z- jakkolwiek z funduszy Unii Europejskiej?
Na razie nie, nic nie korzystałam.
A czy należy Pani do kółka seniorów, czy jakiegoś stowarzyszenia?
No nie.
A czy w Sieradzu istnieją takie stowarzyszenia?
Może są, nie wiem.
A czy słyszała Pani o takim programie Aktywni pięćdziesiąt plus, właśnie finansowanego z funduszów Unii Europejskiej, e, gdzie można skorzystać, e, dostać pieniądze na bilety, na, na różne formy aktywności dla osób właśnie po pięćdziesiątce?
No nie, <laughs> nie, nie słyszałam.
Dobrze, a to może w takim razie, czy chodzi Pani do teatru, do kina?
No nie, nie chodzę.
A kiedy ostatni raz Pani była?
Nie pamiętam. Długo, długo. Teraz się telewizję ogląda.
Aha, a w takim razie wtedy, jeśli Pani ogląda telewizję, to co Pani sądzi o tym e, projekcie ustawy, która podnosi wiek emerytalny?
No nie podoba mi się.
Aha. Czyli Pani jeszcze...
Ja już jestem na emeryturze, także, no ale młodzież, <laughs> wiadomo.
Dobrze, to dziękuję bardzo.
Dziękuję.
E, Czy uprawia Pan jakiś sport?
Tak, uprawiam.
A jaki sport?
Siłowe sporty siłowe.
I jak często?
Raz w tygodniu.
Y, Lubi Pan to?
Lubię.
A dlaczego Pan uprawia ten sport, żeby utrzymać formę, dla przyjemności?
Tak, bo w młodszym wieku po prostu to robiłem to i dlatego ciągnę dalej.
A czy należy Pan do jakiegoś koła seniora albo...
Nie.
A czy zna Pan w ogóle takie stowarzyszenia w Sieradzu?
Nie i nie interesowałem się tym.
A czy zna Pan taki program Aktywni pięćdziesiąt plus finansowany właśnie z funduszów Unii?
W tym przypadku, w moim przypadku jeszcze mi to nie dotyczy, bo jestem zawodowo związany z pracą, więc nie dotyczy to mnie.
A jakie są Pana zainteresowania?
Oprócz sportu. Oprócz sportu?
Oprócz sportu, tak.
W zasadzie, w zasadzie żadne.
A czy na przykład chodzi Pan do kina, do teatru
Sporadycznie. Sporadycznie.
i bilety, jak Pan to finansuje? Z, z własnych funduszy?
Z własnych pieniędzy. Tak, z własnych pieniędzy.
I a czy państwo Panu jakoś pomaga, jakkolwiek? Są jakieś programy?
Nie starałem się nigdy o to.
Moglibyśmy panu zadać y, trzy krótkie pytania dotyczące pana życia kulturalnego i jak pan korzysta z, ze środków Unii Europejskiej na przykład?
Ja, ja nie korzystam, ja nic nie korzystam. Rolnicy tylko korzystają i na tym basta.
A czy pan na przykład słyszał o takim programie Aktywni pięćdziesiąt plus, który jest skierowany do osób starszych?
Nie.
I, a czy na przykład chodzi pan do kina, do teatru?
Nie chodzę.
A dlaczego?
Nie interesuje mnie już to. Chodziłem, jak byłem młody.
A kiedy pan ostatni raz korzystał?
Nie pamiętam. Bardzo dawno.
A nie próbował pan na przykład dostać jakieś dofinansowanie właśnie na cele kulturowe dla pana, czy?
Nie, nie. Nie, nie.
Dziękuję. Nagrywamy trzy pytania dotyczące pana życia, osob- pana życia i y, korzystania z y, funduszy Unii Europejskiej. Czy należy pan do koła seniora, czy do jakiegoś stowarzyszenia dla ludzi starszych?
Nie, no bo nie ma tego koła.
A nie orientował się pan? Nie ma takiego koła, tak?
No nie ma seniora koła, gdzie jest?
A chciałby pan w takim kole uczestniczyć?
A co to wszystko da? To nic nie daje.
A czy...
Wszystko nic nie daje. To wszystko jest.
A...
Dzisiaj to... Zostawmy to wszystko. O, przepraszam.
Nie ma sprawy.
Dziękuję. Nic.
A czy na przykład, czy chodzi pan do teatru, czy do kina?
Nie chodzę nigdzie, bo na nogi nie chodzę.
A czy ma pan jakieś problemy zdrowotne i czy próbował pan jakoś...
A to chodzę do lekarza, dostałem te wszystkie mam.
A czy po- korzysta pan z jakiejś pomocy, na przykład Unii Europejskiej, jakichś funduszów, jakichś środków państwowych?
Nic. Nic, dziękuję.
Dobrze, dziękujemy.